Welcome, welcome widzowie! Kolejny odcinek z kariery. Dzisiejszy mecz będzie derbowy. Zurych kontra Zurych. Zapowiada się nieciekawie, bo znowu będę musiał wejść z ławki. To jestem kurwa rezerwowym. Ja pierdolę, nie trafił Tapina. No co za kurwa beztalencie! Ja pierdolę, no on ma downa. Brawo! No kurwa, samo się tam podało! Jeszcze raz, bo to jest łatwe, ale kurwa popsute. No i teraz od razu lepiej. No kurwa! Dobra, sam to robię. A wkurwiające to jest. Kurwa Dadasów.
A nie do tego, kurwa. A gra się zlitowała. Nie wiem, głupia jest ta gra. No kurwa, słaby jest ten napastnik. A tu co mam zrobić? No nie mogę dołem jak tak lepiej. A teraz się samo podało dołem. No nie w kółko są! Jest! Ładnie, ale on główki robi! A on mi wykierował to ćwiczenie. Jeszcze taki gol. Nie no, ten Dadaszow jednak jest dobry. No i właśnie on strzelił w meczu gola. Szacun dla Dadaszowa.
I będziemy mieli zmianę.
Prowadzą nieznacznie, nie mogą sobie pozwolić na błędy wynikające ze
Wchodzę za jakiegoś Mabila. Bardzo ciężkie cele, ale ta gra jest pojebana.
Tym razem szybkie rozegranie. Ładne zejście z piłką ze skrzydła.
Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Krążyły już takie przypuszczenia, teraz jest potwierdzenie.
No kurwa!
Przeniósł się do londyńskiej Chelsea.
Zdarzają się rzecz jasna.
Teraz wspaniała okazja! Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
Kariera w Mini Soccer stary była fajniejsza.
Może być groźnie.
Rożny?
Trzeba bronić w szesnastce.
Jest.
Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Za chwilę sędzia zakończy mecz i Jacku, szczerze, to można było chyba wcześniej domknąć wynik, zwłaszcza u siebie.
Na pewno jednobramkowe prowadzenie to nie jest szczyt marzeń i przy wyniku jeden do zera trzeba w końcówce utrzymać szczególną koncentrację, bo nie trudno o błąd, który może zniszczyć cały wysiłek. Ale po tym, co zaprezentował ten zespół, jestem zdania, że spokojnie utrzymają czyste konto.
No kurwa, oni kryją!
Nic nie wyszło z tego ataku. Przed. Ostatnie nerwowe pięć minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi. Nie może wybić! Pewna interwencja.
Jeszcze oceny mi nie podwyższają, mimo że wszystko dobrze robię.
Postanowił przeprowadzić zmianę. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Teraz krótkie rozegranie. Teraz może być groźnie. Postanowił strzelać. No, szkoda teraz.
Te oceny to chyba Magda Gessler mi wystawia, takie krytyczne.
Zasłużył pięknie zrobił Jacek.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Przytrzymują teraz piłkę na własnej połowie. Dla nich ten mecz mógłby już się skończyć. Zrobili, co do nich należało. Teraz już tylko czekają na gwizdek. Takich okazji może już nie być. Muszą poszukać bramki na remis. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem.
No jakby za co mam dostać wyższą ocenę?
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga!
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu.
Nie, ta gra jest do dupy.
No i po ataku, dobra interwencja. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz. Trudno
Nie obchodzi mnie to, że wygraliśmy.
Dla zwycięskiej drużyny, ale też
Znowu nic nie zrobiłem. I zaraz będę nawet nie wystawiany z ławki. Ja pierdolę. Może coś w ustawieniach jest. Nie no, po prostu. Nara.